Dzień dobry, witamy serdecznie na naszym kanale. Dziękujemy, że jesteście z nami. Dziękujemy za wszystkie wyświetlenia, za wszystkie subskrypcje, które stale rosną. Witam redaktora Janusza Pinderę.
Witam serdecznie.
Spotykamy się na kilka tygodni przed walką, no, o której na pewno będziemy w tym roku mówić najwięcej, bo nie ma nic lepszego w boksie. Myślę, że ten pierwszy pojedynek to będzie walka roku ostatecznie. Nie znam jeszcze tych zestawień, nie znamy tych rankingów, ale jak mam intuicyjnie wskazać w tym momencie, to, to wydaje mi się, że starcie Tysona Fury'ego z Oleksandrem Usykiem, ta pierwsza walka, ona tutaj będzie numerem jeden. No chyba właśnie, że w tym rewanżu wydarzy się coś szczególnego, czego bym nie wykluczał. Panie Januszu, jesteśmy coraz bliżej tego drugiego starcia. No i właśnie, jak, jak pan ocenia to wszystko, co dzieje się wokół tej walki? Chodzi mi zwłaszcza tutaj o te sygnały, takie powiedziałbym mieszane, wysyłane z obozu Tysona Fury'ego, o te rady, które się gdzieś pojawiają, że on musi na tego Usyka ruszyć, że teraz jak na niego ruszy, no to na pewno go dorwie. Jak pan się zapatruje na taki plan taktyczny?
Na razie dużo y, krzyku jest z boku, natomiast y, y, główni aktorzy bardzo, bardzo y, spokojnie się w tym wszystkim zachowują. Powstają jakieś fajne filmiki, ale na konferencjach jest wyjątkowo grzecznie, a tym wyjątkowo grzecznie jest przede wszystkim Tyson Fury. To jest inny Tyson Fury niż którego pamiętamy. On chyba zrozumiał i bardzo głęboko, że e, to nie ma żadnego sensu. Teraz trzeba jakby trochę uśpić jakby czujność e, Usyka, albo próbować, to znaczy uśpić w tym sensie, żeby go troszkę rozleniwić, że to jestem prawie twoim przyjacielem, właściwie to nie chcę cię bić, no.
Spróbować przynajmniej, tak.
Prawda? Po co? Spokojnie rozegrajmy ten pojedynek, zobaczymy, co tam e, będzie dalej. On tak wygląda, no prawie go tuli do piersi, no. To jest <laughs> niesamowite.
Ba, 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 śmieszne, bo, bo na początku zaczął jeszcze z takimi tymi swoimi absurdalnymi teoriami i tak, takie jedno zdanie, które mi szczególnie zapadło w pamięci, to, to powiedział, że e, ta pierwsza walka, ona była dużo łatwiejsza niż myślałem. No, no szkoda, że się skończyła tak, jak się skończyła, no ale jeśli t-, takie miał podejście wtedy, to może lepiej rzeczywiście, że zaczął mniej mówić, im bliżej jest tego pojedynku, e, bo
Wiesz, ale on mówi różne rzeczy, no mówi na przykład tak, no, no Usyk w ogóle nie ma ciosu, w ogóle nie bije, no przecież nikt go nie tak nie, nie stłukł tak naprawdę. No bo, bo, bo umówmy się, no w pojedynkach z tym e, killerem, z tym jednostrzałowcem Wilderem, e, to była bomba, padał, ale podnosił się zupełnie w porządku.
ganiał go po ringu, no.
Natomiast tu, no nie będziemy tutaj odkrywać Ameryki, jeżeli powiemy, że tutaj gdyby nie sędzia, to byłoby po wszystkim, no.
Tak, ja, tam momentów, gdzie można było liczyć albo przerwać tę walkę, było, było co najmniej kilka w tej, w tej serii.
Mówiąc krótko, dostał w tej dziewiątej rundzie straszliwe lanie. To było takie upokarzające lanie dla kogoś takiego jak Tyson Fury, ten królik z kategorii średniej, po prostu go tak sprał. Mówiąc krótko, to oczywiście, że on później się kapitalnie odbudował, tylko świadczy o tym, że ma jakby nadprzyrodzone moce w sobie, bo to wiemy, już, już poznaliśmy u, u Tysona Fury'ego, że nie ma większego znaczenia, ile on tam wypije piw w okresie przygotowawczym, e, prawda, i z ilu kilogramów będzie schodził do jakiejś wagi akceptowalnej e, do pojedynku, bo po prostu on sobie z tym potrafi dać radę. Pytanie, co z głową? Pytanie, co z głową, bo do, bo do tej pory on odbierał duszę innym.
Kliczce odebrał, tak naprawdę mówiąc patetycznie, odebrał duszę, no bo to nie był, to nie był Kliczko. On oczywiście miewał różne takie sytuacje, ale, ale pod tym względem to po mistrzowsku wykonał swoją pracę wówczas Tyson. I tak naprawdę wykonywał e, z każdym e, tą robotę. Natomiast tutaj to odbiło się jakby od ściany i ugodziło samego Tysona wszystko to, co mówił. Jakby on z tą swoją, jaką, bo to jest inteligentny facet mimo wszystko w tym wszystkim, no, wygląda na czasami i zachowuje się jak prostak, ale, ale to, to, to nie jest głupi facet. I on chyba zrozumiał bardzo szybko, że to nie ma sensu, bo to wraca jak bumerang i uderza w niego. I dlatego troszkę tutaj zmienił, zmienił taktykę. Ja myślę, że to jest taka taktyka, która może sprawić, bo jednak kiedy on tak obrażał tego e, Usyka, który może, być może wszystkiego nie rozumiał do końca, bo to jeszcze teraz mówi już znacznie lepiej po angielsku, znacznie sobie lepiej radzi, bo on bardzo ciężko pracuje nad tym, e, dwa razy dziennie sesje, prawda, tam dwugodzinne nauki języka angielskiego i to od, od długiego czasu. Natomiast, natomiast wtedy taka narastała w nim złość w tym wszystkim, żeby, wiesz, ja ci tu pokażę. Dlatego on tak przyjął taką taktykę w pewnym momencie, że boksował jak nie Usyk, no. To po prostu on się zaczął bić z nim, no. Przecież Usyk go przełamał.
Tak.
To było najbardziej niewiarygodne, że ten bez ciosu królik z kategorii <laughs> średniej przełamuje tego giganta, e, prawda, który ma tak fenomenalne warunki fizyczne. Natomiast z kolei nie sądzę, żeby w ogóle na Usyka to działało. On po prostu robi swoje. Najpierw idzie na pierwszy ogień Mariusz Wachna podczas <laughs> przygotowań, żeby się dostroić do tych gabarytów, prawda? Później to będzie wchodziło na jakiś inny, inny etap i myślę, że... Ale jak się zakończy, nie wiem. To jest taka walka jak i ta pierwsza. Wszystkie scenariusze są tutaj możliwe.
Tak.
Nie zgadzam się z tym, jak mówią niektórzy, między innymi Bernard Hopkins, że on już właściwie wie wszystko o Furym i wie, to właśnie będzie prosta, prosta historia. Może będzie, może nie. Natomiast pójść na takie, na takie przełamanie na Usyka, to jak proponują co niektórzy, moim zdaniem to głupi pomysł. Głupi pomysł, bo po prostu y, przy takich nogach, przy takiej mobilności y, ringowej, no to, to może Tyson Fury się przewrócić w ogóle, jak będzie go szukał, bo go, bo go właśnie w ringu go nie znajdzie, bo taka jest prawda.
Pytanie, czy ma narzędzia w ogóle do takiego boksu?
A więc myśl, myślę, że będzie robił to, co, co sam powiedział w jednym z ostatnich takich jakichś krótkich wypowiedzi, że będę robił to samo, co w pierwszej walce, tylko będę bardziej skoncentrowany, bo tam zabrakło trochę koncentracji, no. O wszystkim w dużej mierze ten cios w nos, prawda, to zadecydowało o tym, że on no, gdzieś tam stracił to, tą Wszystko, co takie istotne w jego, w jego boksie.
Tak, no wygrywał na półmetku tę walkę.
I ta dziewiąta runda przesądziła o tym pojedynku, było to liczenie, ale wrócił później do tej walki przecież znakomicie w końcówce. Także ja się spodziewałem tutaj świetnej walki. Świetnej walki, mo- może wcale nie gorszej, a może jeszcze ciekawszej, kto wie, trudno powiedzieć. Tam miał swoje problemy, pamiętajmy o tym, się nic nie mówiło głośno. Usyk przed tym pojedynkiem z Furym. Fury to z kolei miał pojedynek, znaczy miał problem z żoną, bo żona, żona poroniła, tak?
Tak, tak, żona poroniła, tak, tak, tak.
Natomiast Usyk z tego, co się orientuje, to też miał jakiś tam problem czysto fizyczny, także to mu uniemożliwiło trochę sparingi w tej ostatniej fazie. A więc jak przystąpią obaj zdrowi, świetnie przygotowani, to szykuje nam się no po prostu genialna, genialna walka. Już coraz częściej się mówi, co dalej po tym pojedynku, no bo to już nie jest walka o cztery pasy, tylko o, o trzy pasy. No moim zdaniem takie troszeczkę, no to mi się nie spodobało, no ale z kolei I B F chciała być, prawda, ma swoją politykę i to też trzeba zrozumieć.
Ja ma swoją politykę, tak.
No ale można sobie wyobrazić sytuację, że przy wygranej e, Usyka, a teraz będzie lekkim faworytem tego pojedynku, myślę, bukmacherów, ale nie tylko i wielu też ekspertów, e, to rewanż Dubois, no byśmy mieli, no a później, a później chyba gdzieś trzeba będzie kończyć.
Kto wie, kto wie. To też jest gotowa historia, tak.
Natomiast no jedno jest pewne, wiemy już, że Joshua nie będzie walczył w najbliższym czasie, a więc czeka wyraźnie na wynik tego pojedynku, czeka i tutaj nie chodzi mu o walkę teraz Dubois, tylko o walkę o jakąś gigantyczną kasę.
Czeka.
Gdyby Fury wygrał, to ta walka będzie na pewno do zrobienia, czyli Fury Joshua.
Tak, to jest, to, to jest do zrobienia. Mnie tutaj przed tym rewanżem najbardziej zastanawia właśnie ten motyw zużycia. Kto, kto więcej e, stracił w tej pierwszej walce, bo pamiętamy też, że no, Usyk sporo przyjął, sporo, sporo przyjął, naprawdę tam.
Dużo stracił, dużo Usyk. Usyk moim zdaniem dużo stracił w tej walce zdrowia. Nie pamiętam walki, w której by tyle zdrowia stracił.
Tak, tam były te, te ciosy podbródkowe, naprawdę sporo tych uderzeń, no plus dochodzi ten cały jego staż w boksie olimpijskim, w boksie zawodowym. Mówię, w którymś momencie to się skończy, gdzieś organizm wystawi rachunek.
A do tego jakie przygotowania nieprawdopodobne, długie, katorżnicze.
Kato, katorżnicze, naprawdę. To nikt tak nie trenuje.
Nie, no to tylko do niego, a lata lecą.
Tak, lata, lata lecą. Zobaczymy, jak to, jak to wszystko będzie wyglądało z jego strony. Z drugiej strony mamy Tysona Fury'ego i też taki moment specyficzny, czyli ten moment reakcji po pierwszej porażce zawodnika, który wydawało się no, w swojej głowie, no być może jest dalej e, niepokonany. Pytanie, jakie wnioski wyciągnie też pod kątem tego, co robił narożnik, bo wiemy, że tym problemem było to, że tych głosów w narożniku było zbyt dużo. Był ojciec, był Andy Lee, był Sugar Hill Stewart. Wydaje się, że teraz to właśnie Sugar Hill Stewart będzie tym głównym rozdającym karty w, w narożniku Tysona Fury'ego, ale wiemy, że też, że jego ojciec jest tak specyficzną postacią, że tutaj absolutnie nie można wykluczyć, że znowu się zacznie w którymś momencie wyrywać. Sugar Hill Stewart mówi o, o planie, że On jest zasadniczo prosty, mniej więcej to samo, tylko po prostu nie dać się złapać. I, i, to, i to był. I myślę, że to też jest, jest w tym pewna logika, większa niż w takim, w, ty, w tym mówieniu, że trzeba na niego ruszyć i go, i go po prostu spróbować złapać, bo wydaje mi się, że to będzie dużo trudniejsze, bo też w tej pierwszej walce Fury się przekonał, jak silny jest Usyk w klinczach. Myślę, że wcześniej można było oczywiście się zastanawiać, jak to będzie wyglądało, ale on parę razy próbował podejść blisko i tam go, no nie chcę powiedzieć, że Usyk go przestawiał, ale jednak tę siłą fizyczną, tę siłę fizyczną Usyka poczuł i, i myślę, że to też sprawia, że, że tutaj te, te rozwiązania w bliskim kontakcie, one wcale nie będą takie oczywiste ze strony Fury'ego.
Ale też pokazał Usyk w tym pojedynku, jak jest odporny na ciosy, bo przecież tam było kilka takich bomb. Ten jeden z tych podbródkowych właśnie no, sprawił, że on stanął w miejscu prze, przez moment.
Zmroziło go aż, tak, tak.
Aż go zmroziło taki, prawda, jak sopel lodu. Ale mówi też, że było sporo ciosów, sam opowiada, że było bardzo dużo ciosów na korpus, które zadał i to były mocne ciosy, odczuwał je, ale nie na tyle, żeby mogły go zranić. Stwierdził, on osobiście stwierdził, że ani razu nie był zraniony w tym pojedynku, no ale mówię, to co mówią pięściarze, to też trzeba brać troszeczkę na to poprawkę, bo spotkałem tyle wypowiedzi, że no będąc, będąc przy ringu widziałem, co się dzieje, a później pięściarz mówił zupełnie co innego, albo to wyolbrzymiał, albo mówił na przykład znokautowany, kiedy już się obudził, to mówił, że nie, ten w ogóle nie ma ciosu. No, wiemy, o kogo chodzi.
Tak, zdarzały się takie historie. E, zobaczymy, jak, jak się, jaka, jaki będzie ciąg dalszy tej historii właśnie.
I jak zwykle szalenie poważnie się do, przynajmniej teraz, no bo Usyk wiadomo, zawsze się przygotowuje, to jest, on rozpoczyna treningi do tego pojedynku, który jest dwudziestego pierwszego grudnia, chyba rozpoczął już pod koniec września, a natomiast, natomiast chyba troszeczkę później Tyson Fury, ale bardzo solidnie. Spójrzmy na listę jego sparring partnerów. No oczywiście trudno znaleźć kogoś, kto będzie imitował Usyka, bo on jest unikatowy, on jest jedyny swoim tym, no ale, ale, ale bierze szybkich mańkutów, jest ten młody Moises Itauma, jest Kevin Lerena, prawda? Teraz dołączył Koso, Koso, Kosobucki.
Kosobucki, tak. <laughs> Fantastyczne to zdjęcie, gdzie ma po prostu te spodenki podciągnięte już tak jak, jak ponton to wygląda, ale z Kosobuckim to wiemy chyba lepiej, bo on tam też często poniżej pasa lubi uderzyć, więc...
Tak. No. O, tak, obóz, obóz przygotowawczy na Malcie. Z kolei tradycyjnie już od pewnego czasu Usyk i jego ekipa mają te obozy przygotowawcze w Hiszpanii.
To na koniec tak procentowo, jak, jak pan widzi w tym momencie, na, na kilka tygodni przed tym pojedynkiem, szansę obu w, w, w tym rewanżu?
Tak jak przed pierwszym pojedynkiem, bardzo, bardzo długo, bo później tam się zrównało prawie na remis, widziałem tam pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu dla Fury'ego, ale później przed samą walką, jak widziałem już te, te konferencje, to wydawało mi się, że już jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, to teraz, teraz bym widział delikatnie Usyka pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu w tym pojedynku, ale mówię, to jest walka z każdym możliwym scenariuszem, dlatego no jednak nie możemy zapominać o Fury, mojego możliwości. On ciągle ma narzędzia, żeby ten pojedynek wygrać. Tylko pytanie jest, tak jak zawsze w takich sytuacjach, głowa. No bo tego nie wiemy. Tego nie wiemy, a jak on gdzieś wewnętrznie e, przy... Dla... Są zawodnicy, którzy porażki przyjmują gdzieś wewnętrznie ciężko. No, nie, jakby nie mogą. On oczywiście mówi cały czas, pamiętajmy, on mówi, że on wygrał ten pojedynek przecież. Że był lepszy, ale już dobra, machamy, machamy ręką, dobrze, teraz pokażę w tym rewanżu, jak jest naprawdę.
Tak, ale to tak, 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 tak.
No i moim zdaniem to jest taka skaza dla niego bardzo, bardzo poważna. On tutaj zrobi wszystko, żeby ten pojedynek wygrać. No więc ta walka może wyglądać troszkę inaczej niż, niż pierwszy pojedynek, ale myślę, że też inaczej może walczyć troszkę Usyk, no bo on miał takie momenty w tym pojedynku, zresztą, no mówię, niesłychanie emocjonującym, miał trochę słabsze momenty.
Tak, i, i też było tych momentów na, na tyle sporo, że możemy już, patrząc na wynik, możemy o nich zapomnieć, ale one były rzeczywiście i ich, ich było kilka na różnych etapach, bo nawet po tej dziewiątej rundzie też miałem takie wrażenie, że on troszeczkę odpuścił wtedy, już się zadowolił trochę tym, że, żeby po prostu dojechać gdzieś do końca w, w stosunkowo niskim nakładem sił, a być może tak się po prostu wypompował w tej dziewiątej rundzie, że już, że już jechał na, na absolutnej rezerwie.
Pamiętajmy jeszcze o jednej szalenie istotnej rzeczy, o której najczęściej nie wiemy. Jak się nie jest gdzieś bardzo głęboko w sztabie i nie ma się, powiedzmy, jakiś tam, ale nawet na, najczęściej są dosyć szczelni ci ludzie, bo wiedzą, czym ryzykują. A więc też szalenie istotny stan zdrowotny tych ludzi. Także jeden i drugi ma przebieg duży, na już Usyk to gigantyczny, prawda?
Gigantyczny, tak, tak.
Gigantyczny, a więc wszystko zależy od tego, czy jakaś tam część w tym mechanizmie, który przecież tak fantastycznie funkcjonuje, jest nie do końca sprawna. Jeżeli jest nie do końca sprawna, to wtedy może pojawić się problem.
Tak, i u jednego, i u drugiego. Ja też widzę to bardzo podobnie. W tym momencie bym powiedział pięćdziesiąt pięć czterdzieści pięć na korzyść Usyka, ale znów tutaj trzeba będzie poczekać i na tego, na obsadę sędziów, przede wszystkim sędziowie punktowi myślę, że mogą być bardzo ważni, też sędzia ringowy. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie, ale, ale nie ma tutaj podstaw, które pozwalałyby się dopatrywać jakichś teorii spiskowych tego, kogo być może Saudowie będą chcieli bardziej pociągnąć do tego zwycięstwa, bo gdyby mieli ciągnąć sobie w tej pierwszej walce, już mogli to e, zrobić, więc oby wygrał po prostu lepszy, a my liczymy na to, że tuż przed świętami zobaczymy fantastyczny ciąg dalszy e, pięknej historii.
Ja jestem tylko ciekawy jednej rzeczy. Gdyby po bardzo równej walce nieznaczne zwycięstwo, takie minimalne, odniósł Tyson Fury, czy byłby trzeci pojedynek?
Myślę, że tak, że wtedy trylogia byłaby, no, zależy od przebiegu jeszcze te, tego pojedynku, ale jak, jak najbardziej, no patrząc na to, co się wydarzyło w, w pierwszej walce, tutaj taka historia, no to, to aż by się prosiło jeszcze o ten taki e, po prostu definitywny finał, tym bardziej, że Daniel Dubois też może stoczyć po, po drodze jakieś, jakieś inne walki, też jest pytanie co z Antonym Joshuą, więc tych takich ruchomych części e, tej, tej skomplikowanej saudyjskiej układanki jest, jest kilka.
No właśnie.
Zobaczymy, jak to, jak to będzie w ringu. Oczywiście odniesiemy się jeszcze do tej walki, kiedy poznamy więcej szczegółów. Na razie, tak jak myślę, wszyscy nasi widzowie, czekamy na dwudziestego pierwszego grudnia i, i o, oczywiście o starciu Usyka z Furym będziemy jeszcze na pewno nieraz rozmawiać. Bardzo za dziś dziękujemy. Do zobaczenia.
Dzięki, do usłyszenia.